Yy, podwarszawski kocioł, nie? Ja pierniczę, dali się zrobić, ty. Nie wierzę w to. <laughs> No kurde, jak się wyłącza te powiadomienia? No ja nie mogę mi mikrować, no. Dobra, jest. Kurde, czemu nie idą? Coś się zbugowało, zaraz się chyba odetną. O jest, ja pierniczę, ty kocioł robimy. Podwarszawski kocioł, zajebiście.
G G Czep.
Widzimy się na live'ie. Widzimy się na live'ie jutro na Multiku. Najprawdopodobniej między piętnastą a osiemnastą. Nie mam nic więcej do powiedzenia.
Taktyka nie oddała. Serajdzaj. Dziękuję za donata, a nie przepraszam za pomyłkę, nazywam się.
Wjeżdżają do Rzeczypospolitej, tutaj na Warszawę jadą i ich ciągi logistyczne tutaj wzdłuż rzeki na przykład jadą, ich ciągi logistyczne zostaną w tyle. Zobaczą tutaj Poznań, mówią, kuźwa, nie zdobędziemy tego cholernego Poznania. Jedziemy dalej na Warszawę, żeby skapitulować Rzeczypospolitą. A ja w tym czasie odcinam im szlaki komunikacyjne. Wyjdę tym chłopkiem, pyk, tutaj. Oni będą szli, odcinam szlaki komunikacyjne. Dziękuję bardzo. I są, są, są odcięci wtedy. I wtedy z większego ośrodka z przodu z Łodzi, wtedy z większego ośrodka z przodu z Łodzi, tutaj na przykład idą tędy, pyk, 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 z Łodzi, zaatakuje ich.
To tak nie działa X.
I oni będą wtedy, jak przekroczą rzekę, połowa oddziałów, bo tu jest rzeka, połowa oddziałów przekroczy rzekę, połowa jeszcze zostanie. Wtedy atakujcie. Czekajcie na taki sweet, sweet spot tak zwany, nie? Że połowa oddziałów przekracza rzekę, połowa dywizji, połowa nie. I wtedy atakuje ich. Szlaki komunikacyjne są odcięte, amunicja im się kończy w przeciągu jednego dnia. Dziękuję, dobranoc. Jeszcze, jeszcze może zobaczymy, kiedy zaatakują. Jak żółta rzeka wylała. Co jest, kurde? Nie mogę się bronić. Dobra, jednak zmieniam zdanie. Troszeczkę podzielę i dam na granicę, bo spróbuję się obronić tutaj na granicy. Też kwestia szybkiego zajęcia granicy. O kurde, dobra, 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 jest dobrze, jest dobrze. Jest dobrze. To jest poziom ekspert, nie? Jest dobrze. Yy, kurde, Łódź. Łódź, czekajcie. Kurde, tutaj, tutaj. Tutaj, kurde. Dobra, bronią się, tutaj przynajmniej się bronią. Spoko- spokojnie, teraz będziemy odbijać od Warszawy. Kurde. Niech to szlak. Bydgoszczy się bronią. Czekajcie, spróbujemy ich tutaj. Tutaj brońcie, kuźwa, mikro.
To było w tym, w Władcy Pierścieni, gdzie już Frodo, Frodo z Samem <clears throat> już schowali się za kamieniem i już mieli iść, wkładać pierścień sobie, to ten, czy tam Frodo miał na palec wkładać, a Sam chciał włożyć, chciał zabrać mu ten pierścień i Sauron na to wszystko patrzył, ale nagle zjawił się Aragorn zresztą przed wrotami Mordoru i nagle on musiał się odwrócić oko i właśnie ja muszę coś takiego zrobić. Frodem jest, Frodem jest Mateo. Pytanie, kto jest Gollumem? No ja będę Aragornem. Albo żeby się nie pojawił Gollum, żeby palucha nie odgryzł Frodowi. O właśnie, o właśnie, to jest to. Ale nie pojawi się. Dobra, jakaś tam polityka zagraniczna, pie, piernicze, kuźwa, ale mają rozbudowane drzewko. Ja nie wiem, co tu się w ogóle dzieje. No mnie to interesuje, co to jest. Research bonus, nie potrzebuję researchów. O, może coś tam, jakaś Afryka. O, pójdę w Afrykę, bo w sumie Afryka dzika, dawno odkryta. Przecież ja nie mam Afryki nawet. I teraz tak, kto ma najwięcej punktów? Według wyników łącznie. Łącznie? Ty, nie wierzę, jest! Jest! Nie wierzę w to! Odzyskałem pas! Jest! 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 Mam pas mistrza Hoja! Mam najwięcej punktów! Więc mam tak, jestem nowym posiadaczem mistrza Hoi cztery, panowie! Mistrzostwo świata! Wygraliśmy, wygraliśmy! Zapraszam, będą live'y! Będą live'y codziennie! Nie, no nie codziennie, nie, żartuję. Dziękuję, dziękuję wam za wszystko. Dziękuję wam za wszystko, panowie. Dziękuję, że jesteście, że byliście, że udzielacie się na Discordzie. To dla mnie bardzo wiele znaczy, naprawdę. Nie wiem, nie wiem nawet, co mam powiedzieć teraz w tym momencie. Dziękuję za wszystkie wyróżnienia. Gdyby nie wy, to jest... Nie było co zbierać. Autografy podpisywałem, dziewczyny prosiły mnie o autograf. Mówiły, podpisz, podpisz się, Frycku, podpisz się. A właśnie pytałem na ostatnim live'ie, ale niektórych z was nie było na live'ie. Sorry za takie biznesowe pytanie, ale czy bylibyście chętni na papier toaletowy z moim wizerunkiem? Albo kubki? Do wyboru. Co, co wolelibyście? Czekaj, pyk. Chcę, żebyście myśleli jakby o mnie w takich ważnych chwilach życiowych. No to jest na przykład jedzenie, potrzeby fizjologiczne. Planuję pod, poduszkę do spania. Tak sobie zaplanowałem. Fajny plan, nie? Ale kuźwa pomyślała głowa, nie? Tak, żebyście myśleli o mnie śpiąc. <laughs> Poduszka, kubek, pijąc, jedząc, talerz z moim wizerunkiem i mama by mówiła, jedźcie, jedźcie, dopóki Frycka nie zobaczycie. <laughs> No, czyli dno, nie? I ten, i no wiadomo, niestety papier toaletowy, nie? No, na sikanie to nie wiem. Gacie. <laughs> Nie no, nie sikajcie w gacie, ale wiecie, o co chodzi. Dobra, myk, myk, myk. Dobra.
Z Polską.
Commonwealtha chcę zrobić. Muszę y, mieć czterdzieści procent napięcia światowego.
Musimy wypuścić jakiś taki zajebisty film propagandowy, taki film, nie wiem, na przykład Szeregowiec Ryan i tam będzie potężne, ludzie będą w napięciu przez jakiś czas. Pod koniec filmu ludzie będą w napięciu, czy przeżyje ten, yy, nie Hans Zimmer, jak on ma? Tom Hanks, ten co grał w, w Ściganym i w Castaway poza światem, co, co krzyczał do tego. Wilson!
U nas w Polsce jest taki kałach, on jeśli się nie mylę jest największym tych H O I cztery.
Kałach? Tak? Nie wiem, oni pisali. Zobaczycie prawdziwy mój pokój. Bez żadnych tych szmerów, bajerów, pompków. Co jest? Co jest? O! Uchwyt mam zajebisty na... do auta, na szybę, nie? Uchwyt na szybę do auta i mam tu telefon przymocowany. Tutaj sobie klikam telefonem, nie? To jest mój komputerek zajebisty. Komputerek i szachownicę dałem jako ten, obudowa komputerka, nie? Szachownica, zajebiste. O kur... S M S jakiś? E, <clears throat> to Aloes. Tutaj tak to działa. Ja, ale jaja, nie? Ty, ale jaja. Piwerko! Dobra, super partia. A czekaj, czemu mi to przybliża? No właśnie. I teraz magia kina zajebista. Ty, ale, ale dałem na fulla. W ogóle powinienem wyłączyć to oświetlenie, ale w sumie fajne jest nawet. Dużo słabie. I magia kina. Pyk, dziękuję, dobra. Co na to Związek Sowiecki? dwieście dywizji. A powiesz na to, Józefku. A nie, nie dokończyłem wam. Czemu nic nie piszecie na czacie? Nie dokończyłem wam o kazaniu. W kazaniu był ksiądz, który robił kazanie co tydzień takie samo. Stąd ta nazwa się wzięła. Co tydzień robił takie samo kazanie. Mówił. I ludzie w końcu mówią, blać, suka, blać. Mówią w końcu, co jest? I do kurii napisali, że yy, co to ma być? Że co, co to za, yy, co to za ksiądz, że robi kazanie co tydzień takie samo przez czterdzieści osiem lat. Co to jest? Dopiero teraz zauważyliśmy tak naprawdę, ale no troszeczkę nie słuchaliśmy, ale no co to ma być? A ksiądz mówił, tak ludzie, tak. A czy wy się zastosowaliście do tego kazania? No właśnie, nie zastosowaliście. Zgadza się. Wywodzę się z rodziny Ży- o korzeniach Żyd... O korze... Mam nadzieję, że to wam nie przeszkadza, nie? Będzie giveaway na... <laughs> na ten, na tysiąc subskrypcji. Nie, bo już tam na tym kanale z DayZ mam tysiąc, a nie dałem tego, bo kuźwa miałem to dawać, obiecałem widzom, ale tak się do tego przywiązałem. No sprzedam najwyżej komuś. <laughs> A ty! No właśnie, słyszę, ja i nie oddam. Widać, że mam takie korzenie, co nie? <laughs> Nie odda za darmo, tylko sprzeda. Zgadza się. Wywodzę się z rodziny Ży- o korzeniach Żyd... O korze... Mam nadzieję, że to wam nie przeszkadza, nie? Będzie giveaway na... <laughs> na ten, na tysiąc subskrypcji. Nie, bo już tam na tym kanale z DayZ mam tysiąc, a nie dałem tego, bo kuźwa miałem to dawać, obiecałem widzom, ale tak się do tego przywiązałem. No sprzedam najwyżej komuś.
<laughs> A ty! No właśnie, przecież ja nie oddam. Widać, że mam takie korzenie, co nie? <laughs> Nie odda za darmo, tylko sprzeda. Przykład walczyć o wyspę tutaj koło Gdańska, o Hel. Będziemy walczyć o Hel. No i jak będą chcieli zbombardować Hel, to powiemy, że idi na chuj, nie? Powiemy tym, temu Szlezwikowi Holstein. Powiemy idi na chuj, nie? O nie, przeklnąłem, przepraszam! Nie, to było w obcym języku, co nie? Przepraszam, w obcym języku można na YouTubie? Przepraszam, ja, ja, po, ja, ja nie po polsku przeklinałem. Nie, nie, nie. Nie promujemy tutaj takich postaw absolutnie patologicznych, nie? Nie promujemy czegoś takiego. Na szczęście ja przeklnąłem w obcym języku.
Jest uczciwą zapłatą.
Zajebiście, siema pod centrum Lore.
Nie tylko chłopy i dziewczyny mogą robić mody.
Jasne, że nie tylko chłopy i dziewczyny, każdy może, jak najbardziej, my tu jesteśmy w stu procentach tolerancyjni, każdy, kto chce, żebym do, jak, jakoś się czuć, to wtedy może, może tak się czuć i jakiekolwiek zaimki, ja będę się tak do niego zwracał, nawet jak będzie, no, tak się do niego będę zwracał, jak ktoś chce, nie? Znaczy, no nie będę do nikogo mówił e, e, tatusiu albo coś takiego, bo to bez przesady, nie? To bez przesady, ale, ale tak to... E, mam nadzieję, że twoja dziewczyna tego nie słucha, Krotos. Aha, bo ciebie nie będzie na live, ciebie już nie ma, no dobra, bo dziewczyną gadasz. No nie, dziewczyny, no zobaczcie go, zobaczcie Krotoka. Dla niego y, y, normalnie kobieta jest ważniejsza niż chłop. No przecież to, no nie, no takie to tego to nie będziemy tu akceptować na tym live'ie. Gdzie tu się y, <laughs> panuje? <laughs> Nie, a ty się nie, nie uruchamiaj teraz, nie? No nie, no chłop, on preferuje y, chłop, od chłopa, od chłopa babę, no. No, no i babę, no od chłopa, no. Jej, ten świat schodzi na ten. Dobra, y, to tak, zaczynamy za polecone kanały.
Q. Kobieta w ciąży, karnacja ciemna.
Od te, kurde, od teraz, nie denerwujcie mnie! Od teraz, yy, jak wejdziecie na mój kanał tutaj ten z Hoja, to na dole będziecie mieli yy, polecanych... O kurwa, otwarte. A mama jest w piwnicy. Mama jest w...
Czarnoskóra kobieta w ciąży. Kobieta w ciąży, karnacja ciemna, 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 kobieta.
Aj. Komu się nudzi? Kupuję sobie y, y, Coca-Colę i chipsy i jakieś dziewczyny wychodzę, dwudziesta druga teraz, nie? I mówią, że ze szkoły muzycznej są i chciałyby spróbować, y, y, czy dałbym radę y, trójko, trój, y, chyba grać na trójkącie. No tak to nie dopowiedziały, że grać na, ale no trój, y, na trójkącie coś, trójkąt i, i ten. Ja mówię, że weźcie spadajcie, ja mam dwudziesta trzecia piętnaście, ja mam live'a, moi widzowie na mnie czekają, fani, oni już wbijają.
Żonymi oczami jak idzie. Mogę podbić Norwegię bez interwencji U K.
Cześć panowie, cześć panowie, to ja, Kiko! Jestem Akiko, jestem sekretarką Frycka, jestem prawdziwa. Nie chcę być rozpoznawalna w internecie. W internecie.
Mogę podbić Norwegię bez interwencji U K.
Pozdrawiam chłopaki, pozdrawiam serdecznie. Ale się wyśmiałam.
Szotuj.
Ohoho, ale się... O, ten eksploicik z samą piechotą nie będzie działał raczej. Bądź mnie, mi tu wejdzie we mnie, jak nie powiem kto, nie powiem kogo. A ciśnie mi się na usta. Oj, ciśnie. Ale ciekawe, ciekawe. E, was? Hold, halt! Czy klikam H? Halt orkiestra szwagra biją. Ty, nie słuchają mnie. Bunt w oddziałach mam. Mieliście kiedyś taki bunt? Normalnie klikam H, oni mnie nie słuchają. To niedobrze dla mnie. Ja chcę być azjatyckim lwem na wzgórzu. Będę obserwował ze wzgórza. Czytałem książkę Sunatsu ostatnio. To był taki pikinier. Pikinier, który był dosyć bogaty, bo on był nadziany, nie? I no, i on napisał, żeby właśnie taką książkę, Su, nazywał się Su, Sunatsu, napisał sztukę... Du, sztuki. Pięknie Niemcy, pięknie Niemcy! A to Włochy, pięknie Włochy. Ja pierniczę, ty, że was nie zauważyli, nie? Ale pewnie Włochy mają problem z desantami morskimi, bo właśnie jak lądują, to są cali, kuźwa, cali są mokrzy i długo nie mogą wyschnąć, nie? Bo przez te całe, przez tę ilość wło włosów na ciele, nie? E, dojadę do tej mety. O, z tą metą. A nie, no nie promuję absolutnie e, spożywania jakich e, narkotyków w jakiejkolwiek formie. Szczególnie ciężkich narkotyków, twardych czy tam miękkich. Trzeba być naprawdę miękkim, żeby spożywać twarde narkotyki. Tak jest moje zdanie na streamie. Ja, ale jaja, nie? Dobra, ty już wiesz. Zrobię jeszcze taki jeden plan, ulepszę to trochę. Teraz właśnie taki nagły rozbłysk geniuszu mnie napadł. Teraz tak. <laughs> Napadł go, <laughs> napadł go rozbłysk geniuszu, ty. Uważajcie, chodząc po ulicach, żeby was nie napadł.
Ten nasz z Gorki.
Jest! Jest! Zdążyliśmy! Ile sekund do końca live'a? Jest! Zero.
Witowski.
Idealnie na koniec.
Rzekł.
Dziękuję wam, Boże.
A tamówki mogłeś robić, jest tysiąc dziewięćset czterdzieści sześć to już.
Dziękuję wam. Dziękuję. Nie wierzę w to. Xinjiang. Xinjiang wypowiada wojnę. Turcji? Was ist das? Celem jest kto? Kropka. Napisali, że celem jest kropka. <laughs> No nieźle. To chyba tam mieszkają jakieś przecinki. Mamy dominacja. To ostatnio mi jakaś, jakaś dziewczyna mówiła, że, że chciałaby ten. Ja jej mówię, że nie mam czasu jej tłumaczyć doktryn powietrznych w, w Hoju cztery. I powiedziałem, żeby, żeby wysłała mi maila.
Ja głosowałem na lewicę, ekhem P Z P R, bo chcę mieć dziecko raz.
Zamykania.
Włochy upadły od U S A.
No i zajebiście. To ciekawe, kto to wygra, bo z jednej strony...
I wygrywają.
No i zajebiście. Włochy? Ty...
Stany.
Te na głowie? Aha, w Stany w sensie zjednoczone. E, dobra, pyk. Myślałem, że alkoholowe. Zamykania.
Włochy upadły od U S A.
No i zajebiście. To ciekawe, kto to wygra, bo z jednej strony...
I wygrywają.
No i zajebiście. Włochy? Ty...
Stany.
Te na głowie? Aha, w Stany w sensie zjednoczone. E, dobra, pyk. Myślałem, że alkoholowe. Mamy dominacja.
To ostatnio mi jakaś, jakaś dziewczyna mówiła, że, że chciałaby ten, ja jej mówię, że nie mam czasu jej tłumaczyć doktryn powietrznych w, w Hoju cztery. I powiedziałem, żeby, żeby wysłała mi maila.
Ja głosowałem na lewicę, ekhem P Z P R, bo chcę mieć dziecko raz.
O najlepsze inwestycje, jakie można zrobić, to najlepsze inwestycje są w, y, y, znaczy w, y, najlepiej inwestować w mój kanał. <laughs> To się zawsze, to się zawsze zwróci y, we mnie. Najlepiej być moim sponsorem. Ja, społeczność graczy, wy wiecie, że no kurde, no jak ktoś mówi wam, że macie godzinę na grę czy coś, no to, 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 to jest jakieś nieporozumienie, tak? Godzinę to ja nie wiem, kawę zrobię, w ogóle wejdę, wejdę do gry i już muszę kończyć, tak? Nawet mi się jeszcze... Yy, yy, a to po, to po japońsku chyba, Lolek, ja pierniczę, ty, Lolek. Mechn, trzy obyt, ale ale uecht pan hobel bhor. O kurde, wy to to ja będzie tutaj. Ale kocioł, ale kocioł, panoramiksa. Co my tu mamy? Woda, whisky. Jest w czym wybierać. Wino nawet. I na popite jeszcze ten Sasquatch. Aj, Kondzio obrócił to. Nie, Kondzio tyłkiem do ściany. Problem z mitek, bo tylko zrobi mi się y, atris, attrition, czyli brak jedzenia będę miał. I wody, bo to pustynia. Tutaj bardziej o wodę chodzi akurat w tym klimacie. E, dobra, konwoje. Czy ja będę w ogóle rozbudowywał flotę? Ambiwalentny ma, mam do tego stosunek. Robią wszystko, ale nie to, co chcę. A, tutaj Kondzio. Uuu, niedobrze. Ja bym się nie odważył na miejscu Kondzia. Ty, no patrz jak wchodzi. Ale wchodzi. Ej, no dlaczego oni tak dają się podejść? No kurde, no dawać tą linię obrony. Ja, ale wchodzi. O, mamusia mnie kable, <laughs> no ten bracia bije i musimy iść już spać, bo jutro na ósmą do tej podstawówki. Ej, one. Ej, no weź nie gadaj, że ty jesteś w podstawówce, powiesz Polak. Takie rzeczy mi wysyłałeś do kwarantanny, ja od razu kasowałem. No dobra, jedzie, jedziemy z nimi, nie? Dobra, lecimy. Jak ktoś będzie kuźwa mać, ale lipa. Ale się dałem zrobić w choja cztery, no. Army Komando. Infantry, zajebiście. Nie mogę produkować lepszej broni. Dobra, szybko wystawię chociaż tą armię na granicę tutaj, żeby bronili. Romla, no Rommel, jeśli ktoś ma to obronić wężykiem. Patrzcie, wygrał! Kondzio wygrał grę! Niesamowite. Brawo, gratulacje, Kondzio. Kondzio wygrał, nie? Tak, Kondzio, gratulacje, wspaniała gra. Cóż to były za emocje, nie zapomnę tego nigdy. I to autentycznie, wspaniała gra. Żeby się Kondzio nie przeliczył, bo Kondzio na razie myśli, że kopnie w te drzwi i wszystko się rozleci. Cała ta szopa. A to może być szop pracz. O, kurde, co ja to, czemu ja tego nie widziałem? To? Ja nie widziałem w ogóle, co wypisaliście, tyle rzeczy. Też chcę zagrać. A no to graj! Potrzebne, ja to wygram jeszcze. Jakie jaja, ty. No takiego zwrotu akcji to się chyba nikt nie spodziewał. Mistrzostwo Polski!
<laughs> Polska mistrzem Polski. O dobra. Polska mistrzem Kapitol. Nie wejdzie koniem. No nie no. Ja zajął mi już od zaplecza. Ja, ale wszedł mi od zaplecza. Ja pierni. Tylko hot join. Widzisz, tutaj normalnych nie wpuszczam. Tylko hot będę wpuszczał. Tylko hot będę wpuszczał. Jak ktoś jest hot, to zapraszam serdecznie. Yy, no bo to jest starsza wersja chuja, e, cho, choja, przepraszam. Takie przejęzyczenie. Freudowska, czeska, czeski błąd, czeska sauna. No nie wiem, no na razie coś tu się... Ale kondzio jest świetny koniami. Ale mi wchodzi tym koniem. Ja pierniczę. Jak wszedł. Dobra, głupota. Głupota nie zna imiona. Tam imion, czy co? Czy granic. Oj, głupi, ja głupi. Ze mnie. No ja jestem z miasta, nie powiem konkretnie, bo mam takie fanki tutaj psy, fajne, ja lubię światłogodów. Dzwoniłem o światłogody ostatnio znowu. Mówią, że ich nie stać na taki luksus. No to mnie tym bardziej. Ja, ja ale wchodzi. Ale wchodzi. Kurde ma. Będzie po mnie za takim wojsku i on właśnie bardzo lubił kotły. Bardzo lubił kotły i najbardziej lubił zamykać kotły. Miał przez to sporo oddziały. Ciebie też nie słuchają? Ty, ale serio, coś nie tak. Widzicie to? Ty, coś się zbugowało. A nie, czas zatrzymałem. To koniec. O, ale się we mnie wbije, ty. Ale się boję. Normalnie mnie konicą zajedzie, kondzio. Ale cwaniak. Zajedzie. Diego mówi tak do mnie. Chłopek i łopiek. A ja po prostu odrabiam pańszczyznę i żyję. Uczciwie zarabiam pieniądze. Takie taktyki. To jest. No dobra. No dobra, taktyki.